fortin Gaming ty i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek na moim kanale. Mm. Znowu z telefonu. Rzecz jasna, ale już niedługo będzie odcinek z komputera. Yy, mam mały problem z komputerem, więc teraz jakby nie może, nie może być włączany, ale już na pewno niedługo będzie. I to jest yy, nowa gra na moim kanale. Poczekajcie. Dora. I włącza się gra. Ja nigdy, ja w ogóle w tą grę nie grałem. Więc tak od razu mówię po prostu. Okej. Connecting. Uwaga, o! Tu dołączę. Join. Full. Tu. O! I tu? Dobrze. To też jest gra zombie. Yy, tak jak yy, na pierwszy odcinek na tym kanale. O! Wow. Okej, widzę, że tu jestem takim... Uh. Jakimś jakby żołnierzem. Jakiś boksik, zabrałem go. O, tu mam nawet mam. I się pokazuje. Objects. Tu trzeba coś. Ja ogólnie, widzowie, w ogóle nie rozumiem tej gry. Naprawdę. Human win. Czyli wygraliśmy. Byłem drugi.
Wchodzimy do menu i szukamy gry kolejnej. Teraz może troszkę trudniejszej, czyli tu. Full, ach, kurczę, easy. Hmm. To może tu będzie jakiś... O, join tutaj. Ej, full! O, dobrze, tu dołączę się. Aj, to jeszcze trwa gra. I tu wybiorę broń to... O nie, nie mogę. To to. Apple. Lee. Jestem żołnierzem. Gdzie są moi? A tam! Tu zombie idzie. No kurde. Widzowie. Nie! Ja to nie zdążyłem przejść. Ja w ogóle nie ogarniam tej gry. Oni się tam klepią, a ja nic nie robię. Wow! O ja cię, panie. Nic tu nie widzę, ale zaraz będziemy. Będę widzieć pewnie. O, tu jest! Oni dostali plecy ostre. Dobra, leży. Wow! Gin! Dobra, zginął. Kurna. Felka. O, tu idzie! Stop! Odejdź! A! Cholera. Jezu, oni chodzą! Ci niektórzy mają tu po prostu downa. Jezus Maria. Dobra, ja w tą grę więcej nie będę grał. Proszę państwa. Oni nam tu gdzieś zaraz wyskoczą, te zombie. Nie jest to najlepsza gra zombie, jaką widziałem oczywiście. Yy, wygraliśmy.
Więc okej. To dajcie mi chwilę, ja znajdę jakąś grę. Szybko znaleziona runda. Mamy. Oni się już zrespawnili. Ja też zaraz powinienem się zrespawnić. Ja biorę to. Apple. Zaraz się zrespawnię. I idziemy. Idziemy żołnierskim krokiem. Zabij zombie. Ło! Najgorsza gra na zombie, jaką widziałem. Po ilu strzałach te zombie umierają? Tu nic nie ma, ale ten... I ogólnie ten chłop ma bardzo fajnego skina, mi się podoba. O. Strzelaj! Strzelaj! Ja cię pierdzielę. Przecież oni mają downa. Oni są jacyś nienormalni. Widzowie. Jezu, kolejni! Won! Won mi stąd. Dobrze. Idziemy. Krokiem. No już pewnie będziemy kończyć po tej grze. Co to wyskoczyło? Ja, ja, Jezus Maria. Jakby wam coś takiego wyskoczyło o dwudziestej czwartej, to pewnie byście mieli taką samą reakcję jak ja. Więc proszę nie hejtować. No kolejni tu idą. Ja wziąłem chyba najgorszą broń, jaką mogłem wziąć. Nie ma ich. Nie, są. Co to jest za stworek? <laughs> Spokojnie. Mega jest ten skin chłopa tutaj obok mnie. Mega mi się podoba. A tam jeszcze zejście na dół jest. No a tam nic nie ma.
Strzelamy do góry. Uuu, Human win! Human win. Oczywiście łatwo, jak zwykle. Main menu. Zobaczymy. About. To jest o tym. Equipment. Nie ma tutaj. A! Tu są jakieś rangi. Tu są jakieś rangi. Ja niedługo będę miał pierwszą rangę. Duży mózg czas, oczywiście. Dobra, widzowie, no to nie był najdłuższy odcinek, ale ja się muszę z wami pożegnać. Nira.